Odkryłam, że moi rodzice oddali wszystkie swoje oszczędności mojej siostrze, żeby mogła kupić dom. Wtedy przestałam opłacać ich rachunki. Miesiąc później zadzwonił mój ojciec. Odłączą nam prąd, jeśli nie zapłacisz rachunku. Tylko się uśmiechnęłam i odpowiedziałam. Od najmłodszych lat wiedziałam, że miłość w naszym domu nie była rozdzielana porówno. Moi rodzice zawsze okazywali troskę i podziw, ale tylko wobec mojej siostry, Kasi. Podczas gdy ja starałam się być idealną córką, pilnie się ucząc i pomagając w domowych obowiązkach, Kasia żyła w zupełnie innym świecie. Mogła popełniać błędy, być nieodpowiedzialna, trwonić pieniądze. To wszystko nie miało znaczenia. Rodzice zawsze stawali w jej obronie, zawsze znajdowali wytłumaczenie dla jej zachowania. Jest jeszcze młoda, mówili. Powinna cieszyć się życiem. A co ze mną? Dlaczego ja nigdy nie miałam do tego prawa? Pierwszy raz zdałam sobie sprawę, że w naszej rodzinie są kiedy skończyłam 12 lat. Miałam nadzieję na skromny tort, może symboliczny prezent. Zamiast tego mama wręczyła mi używaną bluzkę. Pomyślałam, że będzie do ciebie pasować, powiedziała. Bluzka miała małą dziurę na rękawie. Ale uśmiechnęłam się i podziękowałam. W końcu to moja mama. Pamiętała o mnie, a to powinno mi wystarczyć, prawda? 2 tygodnie później, na urodziny Kasi, mama zorganizowała prawdziwe przyjęcie. Balony, tort, dziesiątki gości. Kasia dostała nową, drogą sukienkę i najnowszy model telefonu. Zasłużyła na to, powiedział dumnie tata. Patrzyłam na to wszystko w milczeniu, czując w sercu ukłucie, którego wtedy jeszcze nie potrafiłam nazwać. Ale to był dopiero początek życia w cieniu. Lata mijały, a ja stałam się tą odpowiedzialną w rodzinie. Kiedy skończyłam 18 lat i dostałam pierwszą pracę, rodzice uznali za oczywiste, że będę dokładać się do domowych wydatków. Robiłam to, nie zadając pytań. Wstawałam wcześnie, jechałam zatłoczonym autobusem, pracowałam cały dzień i wracałam do domu wykończona. Ale tam nie czekał na mnie odpoczynek. Mama prosiła o pomoc przy kolacji, tata znajdował kolejne domowe sprawy do załatwienia. Kasia? Albo wychodziła z przyjaciółmi, albo odpoczywała w swoim pokoju. Pamiętam jedną szczególną noc. Byłam kompletnie wyczerpana po ciężkim dniu w pracy. Ale kiedy tylko przekroczyłam próg domu, mama już na mnie czekała w kuchni. Skończył się gazowa, pójdziesz do sklepu kupić nową butlę? Mamo, jestem padnięta, próbowałam zaprotestować. A ja? Cały dzień zajmowałam się domem. Ty tylko musisz iść i zapłacić. Wyciągnęłam pieniądze z portfela i podałam jej. Zapłacę, ale proszę, niech tata albo Kasia to załatwią. Zmarszczyła brwi, jakbym powiedziała coś niewłaściwego. Twoja siostra jest zmęczona.
A ja? Ja nie byłam? Zacisnęłam zęby i poszłam. Próbowałam się pocieszać myślą, że kiedyś to się zmieni. Że pewnego dnia moi rodzice spojrzą na mnie z taką samą dumą i miłością, jaką mieli dla Kasi. Ale ten dzień nigdy nie nadszedł. Podczas mojej ceremonii ukończenia studiów spojrzałam na widownię i zobaczyłam tylko tatę. Machnął do mnie z daleka, jakby od niechcenia. Mama i Kasia nawet nie przyszły. Kiedy wróciłam do domu, mama powitała mnie chłodnym komentarzem. Mam nadzieję, że ten dyplom na coś się przyda. Ale kiedy kilka miesięcy później Kasia ukończyła liceum, moi rodzice urządzili uroczystą kolację w drogiej restauracji. To trzeba uczcić, mówiła mama z zachwytem. Uśmiechnęłam się i milczałam. Jak zawsze. Bo w głębi duszy wiedziałam, że oczekiwanie od nich czegokolwiek innego nie miało sensu. Ale nic nie mogło mnie przygotować na to, co miało nadejść. Bo po latach poświęceń dla tej rodziny miałam odkryć, że tak naprawdę nigdy nie byłam dla nich priorytetem. I że w najważniejszym momencie znów wybrali Kasię. Tym razem jednak nie zamierzałam tego tak zostawić. Prawda zawsze była tuż przed moimi oczami, ale uparcie odmawiałam jej dostrzeżenia. Kurczowo trzymałam się nadziei, że w jakiś sposób moi rodzice mnie doceniają, że dostrzegają moje starania. Ale to, czego dowiedziałam się tamtego dnia, rozwiało wszelkie iluzje, jakie jeszcze miałam. Wszystko zaczęło się w zwyczajnie wyglądające popołudnie. Właśnie wróciłam z pracy i poszłam do kuchni napić się wody. Moi rodzice siedzieli w salonie, rozmawiając półgłosem, ale coś w ich tonie przykuło moją uwagę. To nie była zwykła rozmowa. Mam nadzieję, że Kasia nie łajde wszystkiego od razu, powiedział ojciec. Oczywiście, że nie. Przeznaczy to na coś ważnego. W końcu kupiliśmy jej dom, prawda? Odpowiedziała mama. Zamarłam. Moje powieki zatrzepotały, jakby próbując przetworzyć to, co właśnie usłyszałam. Dom? Dla Kasi? Serce zaczęło mi bić szybciej. To była najlepsza decyzja, kontynuował ojciec. Kasia potrzebuje własnego miejsca. Nie może całe życie polegać na innych. Poczułam lodowaty dreszcz na plecach. Polegać na innych? Jakby to nie ja utrzymywała ten dom przez lata? Jakby to nie ja opłacała rachunki, zapewniała jedzenie, poświęcała własne marzenia, żeby utrzymać naszych rodziców. Nie zdążyłam nawet do końca przemyśleć tych słów. Mój gniew popchnął mnie do działania.
Stanęłam w drzwiach salonu z pewnym krokiem. Jaki dom? Mój głos zabrzmiał głośniej, niż zamierzałam. Moi rodzice gwałtownie spojrzeli w moją stronę. Mama nerwowo się uśmiechnęła, próbując zamaskować zakłopotanie. Ach, kochanie, to miała być niespodzianka. Chcieliśmy ci powiedzieć później. Skrzyżowałam ramiona. Powiedzieć mi co? Że wydaliście wszystkie oszczędności na dom dla Kasi? Zapadła cisza. To wystarczyło, by wszystko potwierdzić. Poczułam, jak coś ściska mi gardło. Przez lata opłacam rachunki w tym domu, powiedziałam, a mój głos drżał z oburzenia. Całe moje pieniądze idą tutaj. A wy oddaliście wszystkie swoje oszczędności Kasi? Mama westchnęła, jakby ta rozmowa już ją zmęczyła. Córciu, zawsze byłaś samodzielna. Radzisz sobie. Ale twoja siostra, Kasia, potrzebuje większej pomocy. Większej pomocy? Parsknęłam gorzkim śmiechem. A jaką pomoc ona wam kiedykolwiek dała? Co zrobiła dla tego domu? Nie bądź niewdzięczna, powiedział ojciec twardym tonem. Zrobiliśmy to, co uznaliśmy za najlepsze. Oczy paliły mnie od łez, ale nie pozwoliłam im spłynąć. Po raz pierwszy gniew przyćmił smutek. A co z tym, co ja uważam za najlepsze? To nigdy się dla was nie liczyło, prawda? Mama wstała z kanapy, zirytowana. Robisz z tego wielką aferę. Kasia to twoja siostra. Powinnaś się cieszyć jej szczęściem. Cieszyć się? Cieszyć się z tego, że całe życie byłam tylko narzędziem, które miało zapewnić im wygody, podczas gdy Kasia dostawała wszystko podane na tacy? Otworzyłam usta, gotowa do odpowiedzi, ale zaraz je zamknęłam. Po raz pierwszy zrozumiałam, że nie ma sensu się spierać. Oni nigdy się nie zmienią. I wtedy coś we mnie pękło. Miałam dość bycia tą zapomnianą córką. Dość poświęcania się dla ludzi, którzy nigdy nie zrobiliby tego samego dla mnie. Musiałam coś z tym zrobić. I właśnie to zrobiłam. Tej nocy nie zmrużyłam oka. Leżałam w łóżku, wpatrując się w sufit i odtwarzając w głowie każdy szczegół tej rozmowy. Każde słowo wypowiedziane przez moich rodziców paliło mnie od środka. Zawsze byłaś samodzielna. Kasia potrzebuje większej pomocy. Powinnaś cieszyć się jej szczęściem. Czułam się jak idiotka. Tyle lat harowałam, płaciłam rachunki, zapewniałam im wygodne życie i po co? Po to, żeby na końcu wszystkie oszczędności zostały oddane Kasi na tacy, a ja dalej dźwigałam ciężar utrzymania tego domu? Serce bolało mnie z każdą myślą.
Ale tym razem to nie był smutek. To była złość. Podniosłam się z łóżka i podeszłam do biurka, gdzie trzymałam nieopłacone rachunki. Wzięłam do ręki faktury za prąd, gaz, internet. Wszystkie były na moje nazwisko. Oczywiście, bo przecież to ja byłam odpowiedzialna za wszystko. Wzięłam głęboki oddech i bez wahania podjęłam decyzję. Nie zapłacę ani grosza. Skoro moi rodzice mieli wystarczająco dużo pieniędzy, by kupić Kasi dom, na pewno byli w stanie sami zadbać o swoje wydatki. Nie będę już dłużej tą, która wszystko utrzymuje. Następnego dnia wyszłam do pracy wcześnie, nie mówiąc ani słowa. Czas mijał, a moja decyzja powoli zaczęła przynosić efekty. Przez pierwszy tydzień nic się nie zmieniło. W drugim tygodniu mama zaczęła narzekać, że internet działa wolniej. W trzecim tygodniu usłyszałam, jak ojciec z niezadowoleniem mruczy coś o liście z ostrzeżeniem od dostawcy energii elektrycznej. A potem, po miesiącu, to się stało. Wróciłam z pracy i od razu poczułam napiętą atmosferę w domu. Moi rodzice siedzieli w salonie, wyraźnie podenerwowani. Ojciec trzymał w ręku rachunek za prąd. Co to ma znaczyć? Potrząsnął kartką w powietrzu. Udawałam, że nie wiem, o co chodzi. O czym mówisz? Rachunek za prąd nie został zapłacony. Jeśli nie uregulujemy go do jutra, odetną nam elektryczność. Skrzyżowałam ramiona i spojrzałam na nich spokojnie. I dlaczego mi to mówicie? Mama przewróciła oczami, zirytowana. Przecież to ty zawsze opłacasz rachunki. Uśmiechnęłam się chłodno. Zabawne. Myślałam, że potraficie radzić sobie sami. W końcu mieliście pieniądze na kupno domu dla Kasi, ale na utrzymanie własnego domu już nie macie? Zapadła głucha cisza. Mama poczerwieniała na twarzy. Ojciec zacisnął usta. Wiedzieli, że miałam rację. Wiedziałam, że to dopiero początek. Ale po raz pierwszy w życiu czułam, że to ja mam kontrolę. I to było wyzwalające. Następne dni były prawdziwym spektaklem. Na początku moi rodzice nie mogli uwierzyć, że naprawdę przestałam opłacać rachunki. Zdawali się myśleć, że to tylko chwilowy kaprys i że w ostatniej chwili się złamie jak zawsze. Ale nie. Tym razem nie zamierzałam ustąpić. Po pierwszym tygodniu bez opłat zaczęły się narzekania. Ojciec spoglądał na rosnącą stertę faktur i zirytowany wzdychał. Mama chodziła po domu, tupiąc nogami i lamentując nad chaosem finansowym. W drugim tygodniu odcięto internet. Kasia wpadła do domu, oburzona. Wi-Fi nie działa. Jak wy w ogóle możecie tak żyć? Zapytaj naszych rodziców, odpowiedziałam obojętnie, wzruszając ramionami. Siostra przewróciła oczami i, jak zawsze, niczym się nie przejęła. W końcu miała swój nowy dom i swoje wygodne życie.
Ale moi rodzice nie mieli takiej możliwości. I gdy przyszło ostateczne zawiadomienie od dostawcy energii, w końcu zrozumieli. Był chłodny wieczór, kiedy zadzwonił mój telefon. Spojrzałam na ekran i zobaczyłam imię ojca. Uśmiechnęłam się do siebie. Poddali się. Odebrałam i czekałam w ciszy. Musisz zapłacić ten rachunek, powiedział od razu, bez żadnych wstępów. Jutro rano odetną nam prąd. Ani cześć, ani jak się masz. Tylko żądanie. Naprawdę? Zapytałam, udając zaskoczenie. Oczywiście, że tak. Jego głos już drżał z irytacji. Przecież doskonale wiesz, że to zawsze było twoim obowiązkiem. Ścisnęłam telefon w dłoni. Wzięłam głęboki oddech, zanim odpowiedziałam. Nie, tato. Nigdy to nie było moim obowiązkiem. Robiłam to, bo myślałam, że wam na mnie zależy. Ale teraz widzę, że liczy się tylko Kasia. Po drugiej stronie zapadła ciężka cisza. Po chwili słuchawkę przejęła mama. Jej głos był cichy, niemal błagalny. Córciu, nie bądź okrutna. To twój dom. Nie chcesz chyba zostawić swojej rodziny w ciemności. Zamknęłam oczy, czując ucisk w gardle. To było niesamowite. Po tym wszystkim wciąż próbowali wzbudzić we mnie poczucie winy. Ale tym razem się nie uda. Wypuściłam powietrze i odpowiedziałam stanowczo. To nie ja zostawiam was w ciemności, mamo. Zrobiliście to sami, ignorując mnie przez te wszystkie lata. Usłyszałam jej urwany oddech. Chcesz nas porzucić? Spytała, jej głos się załamał. Uśmiechnęłam się smutno. Nie, mamo. To wy porzuciliście mnie dawno temu. Ja po prostu przestaję udawać, że tego nie widziałam. Rozłączyłam się, zanim zdążyła odpowiedzieć. Po raz pierwszy nie poczułam wyrzutów sumienia. Po raz pierwszy poczułam, że naprawdę się uwalniam. Ale pozostała jeszcze jedna rzecz. Ostateczne pożegnanie. I dokładnie wiedziałam, jak zakończę tę historię. Następnego ranka wyszłam do pracy jak zwykle. Ale w głębi duszy wiedziałam, że ten dzień nie będzie jak każdy inny. Siedząc przy kawie, wyobraziłam sobie scenę, która rozegra się za kilka godzin, moi rodzice siedzący w ciemności, zirytowani, zdezorientowani, czekający, aż wrócę i wszystko naprawię. Ale tym razem nie wrócę. I niczego nie naprawię. Kiedy wyszłam z biura tego popołudnia, postanowiłam zrobić coś, co odkładałam od lat. Sięgnęłam po telefon i wysłałam wiadomość do pana Kowalskiego, właściciela małego mieszkania, które oglądałam kilka miesięcy wcześniej, kiedy jeszcze marzyłam o wyprowadzce.
Czy mieszkanie nadal jest dostępne? Odpowiedź przyszła po kilku minutach. Tak. Jeśli chcesz, możemy podpisać umowę jeszcze w tym tygodniu. Serce zaczęło mi bić szybciej. Naprawdę to robiłam. Wzięłam głęboki oddech i odpisałam. Świetnie. Biorę je. Kropka. Tamtego wieczoru wróciłam do domu gotowa przekazać im tę wiadomość. Kiedy otworzyłam drzwi, zobaczyłam dokładnie to, czego się spodziewałam. W domu panowała cisza. Ekran mikrofalówki był wygaszony. Korytarz tonął w ciemności. Prąd został odcięty. Mama siedziała na kanapie ze skrzyżowanymi ramionami, a ojciec stał przy oknie, z zaciśniętą szczęką. Gdy mnie zobaczyli, oboje się wyprostowali, jakby tylko czekali na mój powrót. Więc? Odezwał się ojciec. Zapłacisz czy nie? Spojrzałam na nich, chłonąc tę scenę. Przez lata robiłam wszystko dla tego domu, dla nich. A w końcu i tak nigdy mnie naprawdę nie dostrzegli. Ale teraz, po raz pierwszy, to ja widziałam wszystko wyraźnie. Zdjęłam torbę z ramienia, położyłam ją na stole i spokojnie wypowiedziałam słowa, które trzymałam w sobie od dawna. Nie. Mama zmarszczyła brwi. Jak to, nie? Nie zapłacę, powtórzyłam stanowczo. Zresztą, przyszłam tu tylko po to, żeby powiedzieć wam, że się wyprowadzam. Zapadła głucha cisza. Ojciec odwrócił się do mnie, oczy szeroko otwarte ze zdumienia. Żartujesz sobie? Nie. Znalazłam mieszkanie. Podpisuję umowę w tym tygodniu. Mama poderwała się tak gwałtownie, że kanapa zaskrzypiała. I tak po prostu nas zostawisz? Jej oburzenie było wręcz komiczne. Nigdy nie powinnam była zostawać tak długo, odpowiedziałam, krzyżując ramiona. Chwyciła się za pierś, jakby właśnie usłyszała coś niewiarygodnie okrutnego. Po wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Zaśmiałam się. Po prostu nie mogłam się powstrzymać. Wszystko, co dla mnie zrobiliście? Wydaliście wszystkie oszczędności na dom dla Kasi, podczas gdy ja płaciłam każdy rachunek w tym domu. Mój głos zabrzmiał głośniej, niż zamierzałam. Nigdy nic dla mnie nie zrobiliście. Byłam tylko wygodnym rozwiązaniem. Mama otworzyła usta, by odpowiedzieć, ale ojciec uniósł rękę, dając jej znak, by zamilkła. Przez dłuższą chwilę wpatrywał się we mnie, a potem wypuścił powietrze ciężkim westchnieniem. Jeśli wyjdziesz przez te drzwi, nie musisz już wracać. Uśmiechnęłam się. Poczułam spokój, jakiego nigdy wcześniej nie czułam. Właśnie na to czekałam. Sięgnęłam po torbę i poszłam do pokoju spakować resztę rzeczy. Tej nocy spałam u przyjaciółki. 2 dni później podpisałam umowę na moje nowe mieszkanie i po raz pierwszy w życiu zapłaciłam czynsz, który należał tylko do mnie.
Nie musiałam nikogo o nic pytać. Nie musiałam nikogo dźwigać na swoich plecach. Po raz pierwszy byłam wolna. W kolejnych miesiącach moi rodzice próbowali się ze mną skontaktować. Najpierw wysyłali pełne wyrzutów wiadomości. Potem próbowali emocjonalnego szantażu. Ale mnie to już nie obchodziło. A Kasia? Cóż, słyszałam, że musiała sprzedać swój dom, bo nie była w stanie utrzymać go sama. Wygląda na to, że poleganie na innych nie zawsze się opłaca. A ja? Ja miałam się dobrze. Po raz pierwszy naprawdę dobrze. I co najważniejsze, w końcu byłam priorytetem we własnym życiu.